Aż 35 goli w 8 meczach. Tak wyglądała 12. kolejka Ekstraklasy. Dodatkowo w meczu zadebiutowała kamera Refcam, którą nosił sędzia Szymon Marciniak.
Wy zaczynacie. Która strona? Dobrego meczu, bez kontuzji.
Panie Szymonie, dzisiaj legendarny mecz, bo pierwszy raz będzie RefCam. Co pan o tym sądzi?
Używałem podczas klubowych mistrzostw świata. Dużo się nie zmienia tak naprawdę. No, ja mam do zrobienia swoją pracę, piłkarze również. Na pewno jest to fajne dla kibiców, dlatego że często będą mogli zobaczyć ustawienie sędziego w danej sytuacji, to co on widział, co też pomoże czasami zrozumieć podjęcie decyzji lub brak tej decyzji. Dlaczego tak to wyglądało. Także myślę, że będzie to fajna, fajna ciekawostka, też fajny materiał szkoleniowy.
Czuć trochę większą presję z uwagi na to, że więcej ludzi będzie patrzyło dosłownie na ręce?
Nie no, umówmy się. Ja nawet jak idę sobie do autokaru, to ludzie mówią, że szedł krzywo, <laughs> szedł nie tak jak trzeba. Człowiek zdążył przywyknąć. Oceniajmy to, co jest na boisku, dobre decyzje i to będzie najważniejsze.
7 goli na początek kolejki. Motor upokorzony na własnym stadionie. W pierwszym meczu 12. kolejki PKO Ekstraklasy GKS Katowice wygrał na wyjeździe z Motorem Lublin 5-2. Gospodarze grali całą drugą połowę w osłabieniu, co miało duży wpływ na końcowy wynik.
Yes! Idziemy dalej! Idziemy! Brawo!
Efektowny debiut Jovicewicza.
I have privilege to be part of your family, and I will give my best to have this result what Widzew deserve. And this championship in 90s and in 80s we want to experience again. And we will fight for it. We will fight every day for this. Don't have doubt. With winner mentality to fighting every day, every day for this title moments, and that's why I'm here.
Widzewiacy strzelali aż miło, ale i tracili. Dużo było znaków zapytania przed tym meczem, ale efekt jest zadowalający dla kibiców i szefów klubu. Piłkarze Widzewa Łódź pokonali u siebie Radomiaka Radom 3-2. Lider uratował się w Kielcach. W hicie 12. kolejki PKO Ekstraklasy Korona Kielce zremisowała 1-1 z Górnikiem Zabrze. Gospodarze prowadzili z liderem 1-0, ale w samej końcówce Rafał Janicki zapewnił gościom 1 punkt.
Jagiellonia efektownie przedłużyła serię. Arce zabrakło argumentów. Jagiellonia Białystok wygrała z Arką Gdynia 4-0. Goście byli w stanie nawiązać rywalizację jedynie w pierwszej połowie. Po przerwie zostali totalnie rozbici.
Gratuluję wam tego wyniku, ale też tego, jak wyglądaliśmy dzisiaj, waszej postawy.
And congratulations for you about this result, but also how we,
Poprzeczka też rośnie, panowie, nie?
and also the bar is raising
Jeżeli chodzi też o oczekiwania względem nas, no to jest normalne, jeżeli pokazujecie to, co pokazujecie, tak naprawdę od początku sezonu,
about the expectations about us, about the team. It's normal if you are showing what you are showing from the beginning of the season.
to ludzie będą wymagać od nas coraz więcej i więcej, a my musimy być wewnętrznie silni, odporni na to,
The people will demand more and more from us. And we have to be strong internal, resistance, resilience,
z respektem, z pokorą podchodzić, panowie, do każdego meczu, do każdego treningu, do każdej minuty spotkania i krok po kroku do przodu.
with respect, going to every game, to every training, to every minute of the game, and step by step go forward.
Teraz, panowie, duży mecz przed nami,
Now big game ahead of us,
z bardzo dobrym zespołem,
with very good team,
na dużym stadionie.
on the big stadium,
I jedziemy tam pewni siebie
and we are going there with self-confidence,
i na pewno nie jedziemy tam
and we are not going there, we are going there to win the game.
inaczej. Jedziemy tam wygrać mecz.
Genialna Cracovia wróciła do wygrywania, Raków nie dojechał. Cracovia zagrała świetnie w defensywie i nie pozwoliła na nic drużynie Rakowa Częstochowa. Do tego dołożyła dwa konkrety z przodu i finalnie wygrała 2-0. Raków Częstochowa był po prostu fatalny, beznadziejny, okropny. Wygląda na to, że przerwa reprezentacyjna rozregulowała drużynę, która przecież w ostatnich tygodniach prezentowała się bardzo korzystnie. Co za zwrot akcji w meczu na dnie. Lechia Gdańsk w ostatniej akcji meczu strzeliła gola w Gliwicach i wygrała z Piastem 2-1. Dzięki temu opuściła kosztem Piasta ostatnie miejsce w tabeli. Gorąca końcówka w meczu Lecha Poznań z Pogonią Szczecin. Prowadziła Pogoń Szczecin, miał przewagę Lech Poznań, ale zdobyć kompletu punktów nie udało się żadnemu zespołowi. O remisie 2-2 zdecydowała bramka portowców zdobyta w 90. minucie.
Legia Warszawa doznała czwartej porażki w sezonie. Wojskowi przegrali w Lubinie z Zagłębiem 1-3. Antybohaterem meczu był Kamil Piątkowski. Przed bezpośrednim starciem w Lubinie wyżej w PKO Ekstraklasie była Legia, która od Zagłębia miała 2 punkty więcej. Miedziowi w rywalizacji z wojskowymi nie potrafili sięgnąć po komplet punktów od 10 meczów. Legia Warszawa nie notuje dobrych wyników. W miniony weekend próbowała się przełamać w Lubinie, ale również tam przegrała z miejscowym Zagłębiem 1-3. W tabeli PKO Ekstraklasy warszawska drużyna zajmuje dopiero 9. miejsce i traci już 9 punktów do lidera Jagiellonii. Brak wyników spowodował wzrost spekulacji co do przyszłości trenera Edwarda Iordanescu w Legii. W poniedziałek po meczu z Zagłębiem portal goal.com poinformował, że Rumun jest gotowy podać się do dymisji, ale działacze warszawskiej drużyny jej nie przyjmą. We wtorek przy Łazienkowskiej było równie gorąco. Portal Legia.net informował, że Iordanescu miał odwołać trening drużyny. Klub zdementował jednak te doniesienia, twierdząc, że zajęcia były odwołane już znacznie wcześniej. Nie oznacza to jednak, że we wtorek nie działo się nic wokół przyszłości Iordanescu. Dziennikarz Piotr Koźmiński z portalu goal.com poinformował, że Rumun odbył rozmowy z najważniejszymi osobami w klubie. Efekt? Iordanescu zostaje na razie w Legii i w środę wsiądzie do autokaru z drużyną do Krakowa. W czwartek właśnie w Krakowie Legia rozegra kolejny mecz Ligi Konferencji, a jej przeciwnikiem będzie Szachtar Donieck. Ze względu na wojnę w Ukrainie Szachtar domowe mecze w europejskich pucharach rozgrywa w tym sezonie na stadionie Wisły Kraków. W ostatnim meczu 12. kolejki PKO Ekstraklasy Wisła Płock wygrała z Bruk-Betem Termaliką Nieciecza 3-1. Różnica między jednym i drugim zespołem była olbrzymia. Z taką postawą goście mogą jedynie pomarzyć o utrzymaniu.
Come on!
Wisła! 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 Wisła!